Wartość bezwzględna, przykład z matury dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dana jest nierówność, wartość bezwzględna x mniej jeden jest większa równa od trzech. I na rysunku zaznaczono zbiór wszystkich liczb rzeczywistych spełniających powyższą nierówność. Mamy wybrać odpowiednią ilustrację. Więc co to jest, jak można zinterpretować wartość bezwzględną, yy, używając na przykład odległości. Mam tutaj domek, on jest tutaj, na jakiejś osi, gdzie zaznaczono powiedzmy kilometry. To może być punkt zero, na przykład odległość od rynku jeden kilometr, dwa, a tutaj w drugą stronę minus jeden, minus dwa i tak dalej. I teraz chcemy umieścić sklep i chcemy, żeby ten sklep był w odległości, szukamy w jakiejś odległości, szukam sklepu, który jest bliżej. Czy bliżej jest sklep pierwszy, czy bliżej jest sklep drugi. No więc tu widać, że odległość do sklepu drugiego to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, ale mogę to obliczyć też odejmując od siedmiu dwa. Odległość do tego jest raz, dwa, trzy, cztery kilometry, ale jak to obliczę? Również mogę odjąć. Od dwóch odjąć minus dwa, czyli będzie dwa dodać dwa, cztery. Albo od minus dwa odjąć dwa i wtedy mi wyjdzie minus cztery, czyli muszę wziąć wartość bezwzględną, muszę wyrzucić ten minus, ten znak. Czyli odległość od sklepu drugiego jest pięć, od sklepu pierwszego jest cztery. I żeby mi tu nie wypadła liczba ujemna, biorę wartość bezwzględną. Teraz na przykład szukam basenu, który ma być w odległości najwyżej piętnastu kilometrów od tego domku. Czyli ta odległość domek i basen ma być mniejsza lub równa piętnaście.
Mogę to zapisać, że odległość, wartość bezwzględną użyję, odległość tej dwójki od x, gdzie będzie ten basen, ma być mniejsza równa piętnaście. Czyli to piętnaście odjąć dwa ma być mniejsze równe od x, trzynaście ma być mniejsze równe od x, ale ta liczba nie może być za duża. Wtedy też odległość nie będzie mniejsza, więc musi być ten x większy niż a mniej r, a mniejszy niż a plus r. A w tym naszym przypadku to jest położenie tego domku. R to jest ta odległość, to R. Jeśli szukam basenu, który ma być w odległości mniejszej niż piętnaście kilometrów, to mogę to zapisać tak, x mniej a, czyli to dwa, ma być mniejsze równe od piętnastu, co mogę sobie rozpisać inaczej, że x to położenie tego basenu ma być większe równe niż a, czyli dwa mniej piętnaście lub a, czyli dwa plus piętnaście, bo szukam po jednej stronie i po drugiej. Po tej stronie to będzie dwa plus piętnaście, a to będzie dwa mniej piętnaście. Więc teraz zobaczmy z matury to zadanie. Odległość punktów na osi x-ów od jedynki ma być większa równa niż trzy. Więc to mam w tablicach, szukam sobie wzoru w tablicach, jeśli nie pamiętam tamtej interpretacji. I widzę, że ta część będzie odpowiednia do mojego zadania i rozpisuję. Uważam tylko, żeby odpowiednie podstawić dane. A to będzie jedynka, R to będzie trójka. Czyli z tej części otrzymuję x mniejsze równe jeden odjąć trzy lub x większe równe jeden dodać trzy.
No jak to policzę, to mam x mniejsze równe minus dwa lub x większe równe cztery. No i teraz tutaj jest zaznaczony taki właśnie przedział, który jest rozwiązaniem tego zadania.